Witajcie, jestem Karolinka. Wiedzieliście, że można jeść nie tylko moją bulwę, ale także łodygi i liście. Jak mówiłam we wcześniejszym filmiku, moje liście mają dużo chlorofilu, więc działają bardzo oczyszczająco na organizm. Jestem warzywkiem hipoalergicznym, więc mogą mnie jeść nawet małe dzieci. Jej! Można mnie jeść w postaci surówki albo poddusić na masełku. Pycha! Mam dużo luteiny, a luteina to barwnik, którego bardzo potrzebują Twoje oczka. Luteina ma właściwości przeciwzapalne, więc zapobiega wielu chorobom narządu wzroku. Więc jedzcie mnie na zdrowie, odżywiajcie się zdrowo. Im więcej barwników w pożywieniu, naturalnych barwników, tym lepiej dla Waszego zdrowia. Mam nadzieję, że zagoszczę na Waszym stole już niedługo. Mam bogactwo witaminek z grupy B, więc poczujesz przypływ energii, jak mnie zjesz. Mam dużo leucyny. Przyspiesza ona spalanie tkanki tłuszczowej.